Mimo drzwi zamkniętych. Chrystus Pan zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Posyłam was. Jezus nakazuje uczniom otwarcie drzwi i wyjście z kryjówki, żeby głosić Boże miłosierdzie. No właśnie, a my chyba raczej jeszcze nie możemy wyjść. Jak więc głosić Boże miłosierdzie, jak ewangelizować? Moi drodzy, ile dzieł ewangelizacyjnych już się przeniosło do internetu? Nawet nasza parafialna wspólnota Odnowy w Duchu Świętym spotyka się już od jakiegoś czasu na Skype'ie. Ludzie zdalnie przez telefon uczą drugich, jak zakładać Skype'a. Też wprowadzają inne grupy, inne wspólnoty, różne platformy spotkań. Naprawdę to się dzieje. Kreatywność to jest coś, co mówiliśmy na poprzedniej konferencji. Kreatywność także i w ewangelizacji. Pamiętacie moją mamę. No ale to nie tylko moja mama. Wielkie dzieło Radia Maryja i Telewizji Trwam to także wprowadzenie pokolenia naszych babć i mam i rodziców, na przykład w telefonie komórkową. Teraz zadanie wasze, nasze, wprowadzić ewangelizację w internet, w platformy do spotkań, tworzenie filmów ewangelizacyjnych, nowych piosenek i to się już dzieje. Nie bójmy się tego robić. W Stanach Zjednoczonych bardzo podziwiam, jest taki zespół Apologetics, można sobie znaleźć. I oni robią parodie różnych współczesnych przebojów, tworząc do nich tekst chrześcijański i teledyski. Bardzo dobra rzecz. W sumie można i uczyć się angielskiego, i jeszcze w dodatku można rozpoznawać, próbować rozpoznawać, o czym ta piosenka tym razem jest, o jakim wydarzeniu biblijnym najczęściej. Bardzo fajną zabawę dzieci w Stanach, widzę, mają, kiedy przerabiają już przerobiony utwór Queen, Bohemian Rhapsody, na Bethlehemian Rhapsody. Dużo wcześniej to zrobili Apologetics niż ten współczesny angielski komik, który ułożył Coronavirus Rhapsody. Fajnie można z dziećmi się zabawić, kiedy mogą ułożyć historię Dawida, który walczy z Goliatem, do tej piosenki. A przy tym nagrać to i przerobić na polski język. Już jest pewna propozycja. Dzieje apostolskie.
Bo skąd wziąć pomysły? Posłuchajmy o świętym Filipie. Dzieje apostolskie, rozdział 8. Wstań i idź około południa na drogę, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy. Jest ona pusta, powiedział anioł pański do Filipa. Podejdź i przyłącz się do tego wozu, powiedział duch do Filipa. Duch Święty, którego dał nam Chrystus zmartwychwstały, On naprawdę w naszych sumieniach daje nam natchnienie. Mamy czas, to się modlimy, modlimy się, mamy natchnienie od Ducha Świętego. Słuchaj, co Duch Święty ci proponuje. No i bądź kreatywny. Najpierw ewangelizacja naszych rodzin. Wreszcie masz ich na miejscu. To nie tylko wspólny różaniec. Bardzo dobrze. Fantastycznie jest, że o 20:30 mam nadzieję, że w większości się spotykamy razem na różańcu, chociaż w duchu. Ale także głoszenie twojej rodzinie kerygmatu. Ja pamiętam kiedyś, jak byłem młodym człowiekiem, cały świat chciałem zbawić i przyprowadzić do wspólnoty oazowej, w której byłem, a zapomniałem, że mam starszą siostrę tylko o 1,5 roku i że mógłbym do niej troszkę coś powiedzieć o Panu Bogu. Na szczęście Pan Bóg zadbał o nią i kiedyś, kiedy wróciłem z oazy, zobaczyłem, że moja siostra już dawno jest we wspólnocie. Więc twoja rodzina to jest miejsce ewangelizacji. Powiedz im kerygmat. Bóg cię kocha. Kocha ciebie jak ojciec, jak tato. Twój grzech, twoje zło oddziela ciebie od tej miłości. Tylko Jezus może ciebie zbawić z twojego grzechu. I potrzeba twojej wiary, aktu twojej osobistej wiary, żebyś był zbawiony. Telefon, czy właśnie inne komunikatory. Ileż my teraz rozmawiamy przez telefon? No ale, drodzy, nie gadka szmatka przez telefon, czy powtarzanie jakichś strasznych wersji, straszenie się jakichś przepowiedni. Wręcz przeciwnie. Po modlitwie oświetlone Bożym Słowem coś, co będzie dawało nadzieję tym, z którymi rozmawiasz. Że jesteśmy przeznaczeni do wieczności, nie tylko do życia tu na ziemi, że już mamy miłosierdzie Boże w sobie przez chrzest święty. Że ufamy nie swojej doskonałości, bo jesteśmy grzesznikami, tylko że ufamy Bożemu miłosierdziu. To trzeba mówić do tych, z którymi rozmawiamy. No i też dzieła ewangelizacyjne, do których ciągle wzywa nas papież Franciszek. Jest ci ciężko siedzieć w domu? To zamiast marzyć o bieganiu po lesie, zgłoś się do miejscowego ośrodka pomocy społecznej, czy nie potrzebują kogoś, kto będzie donosił jedzenie, obiady dla tych, którzy są na kwarantannie. Pobiegasz sobie jeszcze z ciężarami jakimiś.
To tylko pewien przykład. Zainteresuj się osobami starszymi wokół ciebie. To też jest ewangelizacja. Możesz z nimi porozmawiać przez telefon. Dobrze, że niektóre osiedla tak są zbudowane, że bloki są naprzeciwko bloków. Porozmawiajcie przez balkon między sobą. Nie tylko ci, którzy dyskotekę robią na balkonach, mają prawo to robić. Też możecie rozmawiać, a to już będzie ewangelizacja, gdy będziecie mówić o miłości, a nie nawracać. O miłości Bożej, a nie nawracać. Zresztą, co ja wam będę wymyślał? Kreatywność w Duchu Świętym. Módl się, a Duch Święty ci oświeci. Chrystus Pan zmartwychwstał. Prawdziwie powstał.